Świetnie, moja ulubiona klientka. Przyprowadziła przybłędę. Zakładacie gang?
Znasz The West Kelly Band?
Tak, może, a co?
Chcemy jechać na koncert w sobotę.
Prosimy?
Ta.
Zgadzasz się?
Proste.
Nie sądzę, żeby nam pomógł.
Lubię tę nową, jest bystra. Hmm. Zaraz, co wy robicie? Powinnyście iść do domu.
Przeglądamy.
Przeglądaj się w lustrze. Kiedy wchodzisz do środka, powinnaś już coś kupić.
Może coś kupię.
Nie mogę! Płyta Britney Spears, widzicie?
No nie pokaż księżniczko!
Nie.
Pokaż, mówię! Serio, to ona!
Wcale nie mamy Britney Spears, więc zapraszam ponownie.